Siemaneczko, z tej strony Mazyr kropka P L, a dzisiaj zagramy w grę Dead Island Epidemic. To jest chyba beta, bo mnie nie stać. No ale to jest taka tyzgrano horror od szesnastego roku życia, bele, bele, bele. Znaczy się nie przestraszę, bo wydaje mi się, że to jest raczej lekka gra. Możliwe coś włączyć, coś tam próbowałem, bo przez te dwa questy pierwsze tutoriala. Zresztą z wami przejdę to jeszcze raz, chociaż mi się nie chce, serdecznie. Ale no chodzi o samo, wiesz, takie podejście spokojne, prawilne. Weźmy sobie postać takiego blondana. Blondynka. No, dość szybki jest, mocny i w ogóle. Tu są jego skille, wszystkie zablokowane. No. To zmienisz. Tu mam broń. Miotłę, to mi się zdobywa w pierwszym, w pierwszej misji, to chyba będę musiał zrobić ją jeszcze raz. Ogólnie gra spoko, nie wiem, za chwilę pewnie mi wyrzuci jakąś stronę internetową, nie ogarniam tego, ale po pewnym, więc bardzo was przepraszam, że jakieś problemy techniczne, ale nie ogarniam chwilowo, jak działa ta rozgrywka. To co play. Pierwsze misje. To, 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 no niech będzie ten the tutorial. Play. I teraz pewnie mi zarzuci tym, tą piękną stroną, a nie mówiłem. Dead Island Epidemic tam jest, nie wiem, za chwilę powinno mi skoczyć ładowanie. Dobra, jest godzina dwudziesta druga trzydzieści. Oficjalnie to jest gra horror o zombie. Więc się to może po, po, poboimy. Spróbuję z wami przejść. Nie wiem, z tym S M S-em. Może ktoś mnie kocha. Moja fanka. Nie. Na zdrowie. Dlaczego mnie nie zaprosiłaś na to piwo? Bo jest po dziesiątej, a ja muszę dla was coś nagrać. Dobra, ten, ten tutorial mi się będzie raczej nagrywać. Nie chcę was zamęczać. No o, możliwe, że zrobię serię, że będę nagrywał po jednym questie. Tak jeden quest mi zajmie z dziesięć minut. Ja wiem, że odcinki więcej niż piętnaście minut nie mają jakiegoś głębszego sensu. Najbardziej się boję o jakiekolwiek klatkowanie lagi. Tak. No nie mam komputera do gier, gram na laptopie, to jest laptop. To nie jest mój stary komputer, gdzie wyciskałem tysiąc sto F P S-ów na Minecrafcie. To jest laptop jakiś, kupiony na szybko. Bo sprzętu nie miałem, nawet mi się komputer znowu zepsuł. Miałem komputer taki no dość Ogólnie stary kijowy, tak, ale no w miarę coś śmigało na tym, ale on mi też się zepsuł. Komputer poszedł do naprawy, ten dobry mój stary komputer nadal jest w naprawie, bo tam sobie coś nieźle pierdolnęło. Bardzo was przepraszam. Mam niby jeszcze dwa komputery, ale to są takie komputery, gdzie jest pięćset dwanaście megabajtów ramu. To na szybko sobie zapieńczyłem laptopem, tak? Laptop wspaniały nie jest. To laptop jest ogólnie dla, do nauki mojej. Więc powiedzieli, że jak jej nie będę użył, to mi zabrałem. Dobra. Zarzucamy. John Cena Survivor This must. Słuchajcie, spać tu skipping, to nie chcę mi się ciebie słuchać, sorry ziomek. Dobra, mamy <laughs> siedem F P S-ów. To będzie gra mistrza W S Move. Dobra. Nie, najgorzej. Woluju. Ja chcę tą padla. Oh my godness, dobra. Już nigdy więcej, nigdy. Co się dzieje ze moim, z moim komputerem? Boże, laguje, cofa mnie. Czy teraz stanę? O! Niczym ninja. Ty, ale to są dobre uniki, szybszy niż majsterczułek jestem. O! Dobra. Zombie, zombie, zabij gnoja, zabij. Woluju, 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 woluju. Woluju, ich jest dwóch. Zabiłem go, ale tak po cichu. Aha, chyba ten typek ma pokazać, że nie każdy z nich wstaje. Nie każdy mnie musi zaatakować, o, tam ożywa i takie inne. To żeby miałbym się zapytać z każdym tutaj trupem, to by było dość słabo. To jest ogólnie tutorial, już się bałem, że mi ktoś bije do pokoju, jak ja tego nie cierpię, jak nagrywam, a ktoś mi bije do pokoju, no takie życie jest. No ogólnie jest już jedenasta, powinienem iść spać, tak? Hmm, powinienem. Czuję się niszczona szmata.
Oh my goodness, level up. Dobra, bierzemy sobie pod Q. Q mi automatycznie. To jest skill. Jak w LoLu, no normalnie wspaniale. Gdyby nie te lagi. Nie wiem, czy to klatkowanie, to jest zależne od klatkowania, czy nie. No. Dostał strzała. Strzała na mordę i kolanami na ryj. Ich jest tu za dużo, ich jest tu za dużo. Chyba chociaż trafiłem jednego, bo do, poszedł w ostatniej chwili. To było takie sfailowane przez te lagi. Tego się nie zmieni. To będzie kijowe. Zjecie mnie, spłonę na tym YouTubie, nic nie zarobię, nie dostanę ani jednego lajka. Proszę, dajcie mi jednego lajka, no jednego, jednego malutkiego lajka. Będę musiał kamerkę przestawić na lewą stronę na kolejnym nagraniu, bo tutaj mam mapę, kuźwa. Nie mów do mnie po angielsku, bo z angielskiego mam dwoje. Ale znam. Mogę się do, dodżować. Keep calm. Aha, to ogłusza ich, taki stunik mały. Nice, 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 nice. Możemy wam to wrzucić już na noc, tak? Albo jutro rano, o, bo jutro rano wstaję. Save your friend. Dobra, mam jej pomóc. Czuj się trafiony, szmato. Jakiś shotgun. Ty, mam shotguna chyba. Mam shotguna. Muszę, mogę mieć sobie na shotguna. O, nice. I mam nowego skill. Skilla. A T to jest shotgun. O. Co to kurwa jest jakiś... Przecież to jest ten. Dobra, no zwalę to no. A przecież to wygląda jak jakaś maszyna do strzelania ziemniakami. Lubię ziemniaki. Dobre są ziemniaczki.
Ale nie, serio, to jest mała przesada, moi drodzy. Dobra, lec, lecimy w dół, tu za chwilę pewnie mi coś wyskoczy na schodach. Coś mnie będzie chciało zjeść. Ej no, chodzę wśród zombie, wszystko chce mnie zjeść. Bo jestem smaczny, seksowny. No, jestem mazyrem, tak. Tego nie zmienisz. Tego nie zmienisz, jestem za bardzo seksowny. I <laughs> wszyscy mi wbijają do tego pokoju. Nie wiem, dlaczego go trafiłem, nie wiem. Ty jak poleciał? Jak marzanna z wysokości. Okej, ten skill jest O P. Widzieliście, co on zrobił? Że go wyjebałem na plecy. Pła. Wolu. Woluju, no chcę... Mam zwalić tą bramę, tak? Dash to the barricade. Barykady mam zwalić. Poziom. Wolałbym, znaczy... O, dobra, nice, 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 nice. Big no, Big no i ja tutaj napiszę w tą barykadę, tak? Keep calm and barykada, wypierdalać! Dobra, zabij ich. No. Press one. Nie, powiem szczerze, że nie użyję jedynki, bo to dodaje mi H P. Tak, health using, tak. Bandaże mam dwadzieścia. Tylko że trochę mi ich szkoda. Bo kolega, który mi polecił tą grę, ogólnie powiedział, że on, te bandaże się kupuje podobnie jak amunicję, dlatego aktualnie walczę samymi skillami i bronią sieczną. Z tego powodu, żeby nie musieć kupować później takie rzeczy jak bandaże, amunicja i tym, bo, tym podobne konserwan... Nie. Pier-, to ja pierdolę. To się wytnie. Żeby właśnie nie kupować później takich rzeczy jak amunicja.
Keep calm and kolana mi na ryj. Na spokojnie trzeba to przejąć. No, flagę zmieniamy, no kuźwa, jesteśmy Polacy, Polacy po rozbiorach. Nie ma co zmienić. Aha, i teraz muszę w tym przebywać. A te chuje będą chcieli mnie wyciągnąć stąd. <laughs> Nie ma tak łatwo, ja mam buta, ja mam buta! Z pół obrotu piętą w czoło. Brak czoła, bo nie ma czoła. Pieniążki, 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 money, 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 money. Gdzie mnie wyjebało? No kurde, no, no, mówi, mówiłem, mówię, no mówiłem, jakie to będą cięcia. No, dobra, wszystko mam. Można iść dalej. Czas się napierdalać. Wypierdalać. Wpierdolonto. Ode mnie. Jak to mówi mój znajomy. Ale mi nie znaczy, co to oznacza, to spierdolonto, coś tu spierdalaj. Ale, no dobra. Jak tak lubi mówić, to niech tak mówi. To z... Ty wstaniesz? Skąd ja to wiedziałem? Ale wbiło się już poziom szósty. R nadal nie mam. Bo już minęło czternaście minut. Took you guy long and not just putting. Nie, ja tu nie będę czekał, pierdolę, ja się muszę bić. Z jakąś... Olu, olu, ja zombie, ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie. O, dobra, dobrze, że uciekło mi się. Coś tam autkiem popierdalają. Możliwe, że teraz mi wypierdoli całą grę. Switch to game window. Nie chcę do... O mój Boże. Tak jak mówiłem, wyjebało mi całą grę. Ostrzegałem was, moi drodzy. Tak. Możecie wiedzieć już, jak wygląda mój pulpit. Tam jest jakiś logo z Acera, bo z tego jest mój laptop. Ale pół biedy. I tam Paweł, to była prezentacja, to mój brat, żeby nie było, że ja mam na imię Paweł. Ja mam dużo ładniej na imię. Co ja tu dostałem? Level.
dwieście dziewięć amunicji i sześć łapek, to chuj wie co to jest. No i duct tape, to jest chyba na multiplayerze właśnie, ale to dopiero później, że mogę tam tworzyć jakieś przedmioty. Buy character points. Ciekawe, nieważne. Już tu szesnaście minut nagrania, mała przesada, mimo że to, znaczy mówię, że około piętnastu to będzie. Przeszliśmy, jed-, przeszliśmy jeden quest w piętnaście minut, drugi quest jest dłuższy. Ale dobra, nie będę przeciągać tutaj, mamy radio, filiżankę, przybliżenie na Bryce'a. Tak, ten piękny typ, Bryce was on vacation in Indonesia to catch some legendary waves starring two network fucking off against the lives from that was even better. On pojechał na wakacje na legendarną, co kurwa, tam do Indonezji z jakąś legendą, tak? W jakimś sezonie? To chyba jest biografia jakiejś postaci z gry ogólnie. Chyba... Aha, przyjechał tutaj, żeby zabijać chyba nieumarłych. Lubi dobrą adrenalinę, żywy typ. Nieważne. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i ta seria wam się też spodoba. Bardzo przepraszam, że jest taka zlagowana, no takie życie słabego youtubera. Nie stać, nie, nie dajecie mi zarabiać. Proszę was o łapki. O łapki w górę, komentarze i subskrypcję mojego kanału. Mi się to przyda. Daje mi większą motywację, będę chciał dla was nagrywać dużo lepsze rzeczy. Ogólnie teraz nadal szukam kogoś, kto mi zrobi intro, więc proszę zgłaszajcie się. Buziaczki, cześć.